13. powód do wdzięczności. Dziękować Jezusowi, ufając Mu. Przez swoje życie, śmierć i zmartwychwstanie Chrystus pokazał nam, że możemy Mu ufać. Właśnie ufność Bogu jest podstawową rzeczą, którą powinniśmy praktykować w naszej relacji z Nim. Ufność to praktyczna część wiary. Wiara zaprasza nas do przyjmowania prawd, które nie zawsze dobrze rozumiemy. Ufność zaś to zaproszenie do konsekwencji w tej wierze i przyjmowanie, że we wszystkim, co nam się przydarza, jest Bóg ze swoją opatrznością, nawet jeśli my nie rozumiemy. Zaufanie Bogu to pierwszy i najważniejszy akt miłości, który czynimy wobec Pana. To pierwsza odpowiedź na Jego miłość. Daje nam ona pokój, którego potrzebujemy, by mierzyć się z przeciwnościami życia. Postanowienie. Dziękować Bogu za Jego miłość poprzez ufanie Mu. Powtarzać często, w każdych okolicznościach. Jezu, ufam Tobie. Oddaję się w Twoje ręce i przyjmuję Twoją boską wolę, choć jej nie rozumiem.